Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy mieli kolejny herbaciany naród, czyli Chiny. Chiny to moim zdaniem najważniejszy herbaciany naród, ponieważ, no, co tu było dużo gadać, oni stworzyli jako pierwsi ceremonię herbaty Gong Fu Cha w czasach dynastii Tang. Tutaj do tego najbardziej przyczynił się mistrz herbaty Lu Yu, który żył właśnie w tym okresie. Dynastia Tang to jest czasy 617 naszej ery do 907 również naszej ery, rzecz jasna. Co jeszcze można o nim powiedzieć? Mistrz herbaty Lu Yu chociażby napisał księgę herbaty, opisał również Gaiwan, czyli właśnie to naczynie razem tutaj z czarką. Gaiwan został użyty w ogóle jako pierwszy, prawda, jako tego typu naczynie w 1350 roku. To jest kilkanaście lat przed powstaniem ostatniej chińskiej narodowej dynastii Ming. Wcześniej mieliśmy dynastię mongolską Yuan, a później dynastię mandżurską Qing. Dobrze, co tam jeszcze można byłoby powiedzieć na ten temat? Otóż tenże mistrz herbaciany Lu Yu, on również opisał gatunki herbat, rzecz jasna, działanie herbaty i tak dalej. Stworzył właśnie chociażby księgę herbaty. Ma swój pomnik w mieście Xi'an. To tyle o właśnie Lu Yu. Jeżeli chodzi o ceremonię herbaty, o której mówiłem wcześniej, czyli ceremonię Gong Fu Cha, czyli tak zwana zręczność herbaty, no to tutaj przede wszystkim musimy mieć utensylia, takie jak właśnie gaiwan, albo też czajniczek z glinki Yixing. Glinka Yixing ma, słuchajcie, jej złoża mają 350 milionów lat, czyli całkiem sporo. Natomiast jeśli chodzi o gaiwan, no to składa się on z czarki, prawda? To jest, czyli tej środkowej części to jest symbol człowieka, górna część, czyli no oto, czyli słuchajcie, po prostu przykrywka to jest symbol nieba, no i na dole mamy symbol ziemi, czyli podstawka. Nie wszystkie gajwany akurat składają się również z podstawki, ten akurat się nie składa, ten pochodzi z czeskiego Zlina. Tutaj kupiłem go w Republice Czeskiej, w Cieszynie czeskim, tuż za granicą z Polską, w czeskiej czajowni. Dobrze, przejdźmy dalej. Co jeszcze, jeśli chodzi o ceremonię Gong Fu Cha? Mamy też Czarki podłużne typu Wenshan Bei. To są takie podłużne czarki właśnie do wąchania, tak zwane niuchary. Mamy również szczypczyki wszelkiego rodzaju do właśnie brania naczyń. Po co? Po to, żeby właśnie nie używać tutaj rąk, gdyż używanie rąk nie jest zbyt kulturalne, jeśli chodzi o podawanie herbaty. Czarki są różnego rodzaju, ale zazwyczaj mamy takie małe czareczki, ponieważ mamy dwa rodzaje picia herbaty, czyli gongfu cha albo też tak zwane morze herbaty, gdzie herbatę po prostu pijemy po co? Po to, żeby się po prostu napić. Natomiast w gongfu cha to tutaj herbaty te smakujemy, więc takie małe czareczki są idealne właśnie do tej ceremonii. Ponadto jeszcze mamy piecyk, że tak powiem, żeby ta herbata była gorąca. Jeszcze mamy też na przykład puszeczki, po to, żeby pokazać, jak ta herbata wygląda. Również ważna jest jadeitowa kulka, bądź też moneta. Po co? Po to, żeby pokazać z kolei jakość wody. Tak na marginesie powiem, że moja teściowa kiedyś zrobiła herbatę ulung w Warszawie na Pradze i jej ta herbata nie wyszła, była niesmaczna. Natomiast w Mokobodach z kolei to wyszła jej bardzo dobra, chodzi o jakość wody. W Mokobodach po prostu jest woda lepsza. Mokobody to jest mazowieckie, ale de facto należy historycznie do Podlasia. Ja w tej chwili piję herbatę tutaj zieloną pod nazwą Gunpowder. Akurat ta jest trochę gorszej jakości, bo to nie jest Gunpowder Świątynia Niebios, tylko troszeczkę inna, ale wypić się da. Co jeszcze, jeżeli chodzi o ceremonię picia herbaty, to również warto zauważyć, że tak naprawdę Chińczycy jako pierwsi zaczęli mielić herbatę zieloną przy pomocy żaren kamiennych i było to już w czasach dynastii Tang, a czyli jako pierwsi stworzymy, można powiedzieć, japońską matchę tak naprawdę. A ceremonia picia herbaty japońska, czyli Chanoyu, albo też Sado, czyli droga herbaty, to jest XVI wiek. Także to jest no kawał czasu, prawda? A tu już w czasach dynastii Tang to te żarna naprawdę były, działały i tak dalej, tak?
Co jeszcze mogę powiedzieć? No, Chińczycy znają wszystkie rodzaje herbaty. Wszystkie. A więc mają herbaty zielone, mają herbaty czarne, mają herbaty żółte, mają herbaty półfermentowane, czyli ulungi, czyli tak zwane herbaty turkusowe. Mają herbaty białe, rzecz jasna. Każda ta herbata jest oczywiście inna od siebie. Biała jest najmniej przetworzona, jest półfermentowana. Także tak to, słuchajcie, tutaj wygląda. Z kolei czarna herbata jest najbardziej fermentowana. Chińczycy mają też inne określenia na herbaty niż mamy, rzecz jasna, my tutaj na terenie Polski, tak, czy też na terenie Europy w ogóle. Chińczycy określają herbatę pod barwą naparu, przepraszam, pod barwą liści, a my pod barwą naparu. Żółta herbata z kolei była zakazana, jeśli chodzi o picie, przez osoby, no poza cesarzem, tak? Za to groziła kara śmierci. Cesarz jak poczęstował, to oczywiście co innego, no ale samemu pić nie wolno było. Także tutaj tak to wygląda. Jeszcze mamy tak zwaną, no nie ceremonię herbaty, ale takie trochę zbliżone do angielskiej Five O'Clock, czyli yum cha. Z kolei yum cha to jest po prostu taka herbatka, prawda, tutaj z dodatkiem dim sum, czyli takich przekąsek na parze, między innymi kuleczek ryżowych, prawda, tapioki słodkiej, no różnego rodzaju tego typu rzeczy, pierożków na przykład, o właśnie też zamaczanych w herbacie. Także tego jest całkiem sporo, jeśli chodzi właśnie o tego typu rzeczy. Ja właśnie Wam tutaj pokażę te pierożki, jak one wyglądają. One wyglądają w ten sposób tutaj. To jest właśnie jedna z przekąsek dim sum. I są całe lokale właśnie dim sum, które się nazywają w ten sposób. Co jeszcze mamy, jeśli chodzi o kwestie herbaciane też w Chinach? No, też nazwa herbaty w ogóle, no bo herbata, no to mamy herbata, to jest z dialektu T, to jest z dialektu Hokkien z południa Tajwanu, a z kolei mamy cha, no to jest z innych części Chin i mamy stąd na przykład Gong Fu Cha, stąd mamy rosyjskie chai, czeskie czaj, czajownia czeska, prawda, nie herbaciarnia, tylko czajownia na przykład, czy indyjskie chai.
Mamy tego dużo. Chiny to w ogóle cała, słuchajcie, cywilizacja, cała kultura ogromna. Przecież do tej cywilizacji należy Japonia chociażby. Czy też Korea. Obejrzymy chociażby sobie filmy typu Ostatnia Strzała, Cesarzowa, też filmy Akira Kurosawy, chociażby wszędzie tam widać właśnie tą kulturę taką typowo właśnie chińską. Mimo że to jest Japonia, mimo że to jest Korea, prawda? Mamy film koreański na przykład Nieziemska broń dynastii Joseon. Tam są pokazane właśnie ceremonie picia herbaty podobne bardzo do ceremonii chińskich. Właśnie z tą czareczką, prawda? Jak piją, jak mają właśnie te pałeczki, prawda, do jedzenia, bo Chińczycy uważają, że jedzenie powinno też ładnie wyglądać, ładnie się prezentować. Tak samo herbaty też się prezentuje, tak? Po to są te puszeczki. Po to to wszystko jest. Zatem herbata to jest cała sztuka. Sztuka picia tej herbaty, prawda? To nie jest tylko nachlanie się, prawda, herbatą z Biedronki, jakimś tam byle jakimś świństwem, tylko to jest po prostu delektowanie się tym. Herbata też działa bardzo dobrze właśnie na organizm. Mamy chociażby działanie puera, które świetnie działa na kwestie zaparć i tak dalej. Działa też dobrze na zatrucie alkoholowe, również jeżeli chodzi o puer. Także jak mamy kaca, no to puera sobie wypić i wtedy dobrze to zadziała. Także Chińczycy to mają naprawdę ogromną pod tym względem kulturę. Mamy też na przykład chociażby kwestie takie, jakby to powiedzieć, savoir-vivre, gdzie na przykład dziękujemy za herbatę w ten sposób, palcami, prawda, jakby kłaniając się. Pochodzi to z czasów cesarskich, kiedy to właśnie jeden ze służących chciał podziękować cesarzowi, a cesarz nie chciał się jakby odkryć, więc podziękował mu palcami w ten sposób, tak. Także to jest cała ogromna kultura, tradycja i historia. No z Chin chociażby pochodzi herbata rosyjska właśnie. Rosjanie z Chin brali herbatę. Także mamy no wiele, wiele, wiele ogromnych i bardzo ciekawych tradycji. Tutaj Paweł pokaże jeszcze Wenshan Bei, jak wyglądają. To są te właśnie czareczki Wenshan Bei do picia tutaj herbaty. Mamy legendę oczywiście, rzecz jasna. Tu mamy legendę o Luju. Słynny herbaciarz Luju traktowany jest obecnie jako bóstwo opiekuńcze herbaty i herbaciarni. Mimo że przypisywano mu cudowne pochodzenie, legenda głosi, że wykluł się z jaja, miał zwyczajną, acz burzliwą młodość. Podobno obdarzony był smakiem i węchem absolutnym, co potwierdza następująca opowieść. Pewnego razu cesarz wysłał sługi po wodę nad rzekę. Zgodnie z zaleceniem Luju mieli Nabrać wody ze środkowego nurtu. Gdy woda dotarła do pałacu, a Lu Yu zaparzył herbatę dla cesarza, orzekł po spróbowaniu, że nie cała woda pochodzi ze środkowego nurtu rzeki. Skuszeni słudzy przyznali, że wprawdzie nabrali wody na środku, lecz gdy popłynęli do brzegu, ich łódź o mało nie zderzyła się z łodzią pewnego mandaryna. Aby uniknąć kolizji, wykonali szybki manewr i część wody się wylała. Żeby nie wracać na środek rzeki, dopełnili naczynie z wodą, gdzie się właśnie znajdowali. Cesarz był pod wielkim wrażeniem smaku Lu Yu i zaproponował mu miejsce na dworze, lecz ten odmówił. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Szczęść Boże z Panem Bogiem i pijcie dobrą chińską herbatkę. Możecie babcię poczęstować, prawda, chińską herbatką. I trzymajcie się, no. A tak a propos też jest taka dobra herbata, która smakowała Churchillowi Lapsang Souchong, Chińczycy jej nie cenią. To jest herbata o takim zapachu drewna sosnowego. I Chińczycy też znają na przykład herbaty assamskie chociażby też, to też warto zaznaczyć. Drewna sosnowego, takiego palonego drewna. Także szczęść Boże, Marcin Wiśniarski, dobra herbata. No, a babcię możecie poczęstować, naprawdę.